Witam wszystkich serdecznie. Ja jestem przedstawicielem bodaj najmłodszej z kooperatyw, które tu dzisiaj przybyły. Krakowska Kooperatywa Spożywcza działa raptem cztery miesiące. Aha, są, są jednak młodsi. Początki cały czas trwają, są trudne. Skąd w ogóle pomysł, by, by ruszyć z kooperatywą spożywczą? Od paru lat w zasadzie w naszym mieście, w środowisku wolnościowym, anarchistycznym zastanawiamy się, dlaczego ludzie, którzy tworzą to środowisko, w momencie, gdy osiągają poziom stabilizacji życiowej, opuszczają to środowisko. Doszliśmy do wniosku, że, że no nie ma żadnych, e, żadnej przestrzeni dla, dla osób, które właśnie osiągnęły stabilizację, żadnych życiowych, realnych rozwiązań. Organizując wiele, wiele akcji, promując świadomą konsumpcję, dni bez kupowania i inne tego typu wydarzenia, zachęcamy do świadomej konsumpcji i często ludzie pytali nas, no ale co proponujecie w zamian? Co by kupować produkty bezpośrednio od producentów, od rolników zamiast w marketach? Prostym rozwiązaniem, stosunkowo prostym, wydała nam się idea stworzenia kooperatywy spożywczej. Przyjrzeliśmy się temu, jak to wygląda w Lublinie, w Warszawie i ruszyliśmy w Krakowie. Cały czas mamy wiele problemów. Nasza kooperatywa liczy w tym momencie dwadzieścia, dwadzieścia pięć osób, które są członkami, członkiniami kooperatywy, no ale niestety uczestniczy w kooperatywie realnie, w działaniach kooperatywy może połowa, połowa, czyli dziesięć osób, a reszta podchodzi do, do tego przedsięwzięcia nieco, nieco jak, jak, jak klienci. To jeden z głównych naszych problemów. Innym problemem jest ograniczona pula dostępnych produktów, przez to ciężko, ciężko nam jest zastąpić jakoś wydajnie realizowanie zakupów w normalnych sklepach. Głównym problemem jest to, iż nasza kooperatywa nie ma osobowości prawnej. Wielu producentów od osób, od, od osób prawnych, które robią zakupy hurtowe, właśnie, właśnie, właśnie wymaga tej osobowości prawnej, natomiast z osobami prywatnymi nie chce handlować. I to jest jeden, jeden z, z istotnych problemów, z którym się spotykamy, gdy myślimy o poszerzeniu, poszerzeniu listy dostępnych zakupów, co w realny sposób umożliwiłoby funkcjonowanie kooperatywy jako, jako alternatywy dla właśnie zakupów w marketach, zakupów w sklepikach. Tak jak wspomniałem, nasza kooperatywa cały czas jest jeszcze, jeszcze w powijakach i też świadomie zdecydowaliśmy, że póki nie stworzymy sprawnie działającego systemu, będziemy, będziemy funkcjonować w gronie, w gronie znajomych, gronie znajomych znajomych. To grono się cały czas poszerza, mimo że nie wychodzimy z żadną, z żadną, nazwijmy to, reklamą kooperatywy na zewnątrz. To na pewno, na pewno cieszy. Główną motywacją osób, które korzystają i, i korzystają i uczestniczą w kooperatywie, jest to, że w kooperatywie po prostu można kupić produkty taniej niż, niż w sklepach, niż w marketach nawet. I te produkty zazwyczaj są dobrej, dobrej, lepszej, wyższej jakości niż właśnie, właśnie w marketach. Myślę, że, że naszym głównym problemem w tym momencie jest to, że kooperatywa cały czas działa trochę energią osób, które, które podchodzą do tego bardzo ideowo i chcą, żeby to działało. Nie do końca, nie do końca jeszcze, tak jak wspominałem, jest to realna alternatywa dla robienia zakupów w zwykłych sklepach. I dlatego też przyjechałem tutaj, by może dowiedzieć się czegoś o doświadczeniach innych kooperatyw, jak radziły sobie z takimi problemami. Także to tyle z mojej strony. Dziękuję.